Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj można powiedzieć taki dodatkowy odcinek z kontynuacją tego, co wydarzyło się po środowym konkursie, ponieważ dwie osoby wygrały. Był to Make-up Make-upowski i Gosia G. I może zacznę od Gosi. Gosia poprosiła mnie, żebym połowę nagrody, czyli 15 zł, przekazała od razu na zbiórkę. Także tak zrobiłam. Od razu w środę przekazałam w jej imieniu 15 zł na zbiórkę. A za kolejne 15 kupiła sobie krzyżówki z określonymi numerami. Trzy krzyżówki, numer 7, 9 i 13. Udało mi się kupić te trzy numerki. I nie wiem, czy te krzyżówki miały być dla mnie, ale myślę, że i tak przekażę. Jeśli coś w tych krzyżówkach dzisiaj wpadnie, przekażę to na zbiórkę. A druga część zdrapki świąteczne za 30 zł, które miały powędrować do make-upa. One także przez Michała zostały podarowane, abym zdrapała na odcinku i wszystko, co w nich wpadnie, przekazała na zbiórkę. Także łącznie draping za 45 zł dzisiaj i wszystko, co wpadnie, właśnie poleci jeszcze na zbiórkę. I przypominam, że link cały czas jest aktywny, także możecie jeszcze wpłacać i jak jakiś kanał zdrapkowy miałby ochotę się przyłączyć i udostępnić link, to też zachęcam, bo zostało już właściwie 2 doby do końca zbiórki i fajnie by było jeszcze jak najmocniej ją wykorzystać i wesprzeć naszą koleżankę. Zobaczymy, jak dzisiaj te zdrapki ją wesprą, <laughs> czy coś powpada. Mam nadzieję, że tak, że uda się tutaj uzbierać jeszcze na kolejną jakąś przyzwoitą wpłatę. Także zdrapki od make-upa, zdrapki od Gosi, plus, tak jak mówiłam, 15 zł od Gosi już powędrowało dodatkowo w środę na zbiórkę. No i patrzymy, czy zdrapki coś przyniosą. Zaczniemy chyba od zestawu świątecznego, od make-upa, a potem relaks z krzyżówkami. Kasa od Mikołaja, numer 31 i szukamy wygrywających liczb albo plików.
I możemy zaczynać. Szukamy 35, 32, 8 i 30. I jest ósemeczka. 33, także już mamy jakąś wpłatę. Kolejną wpłatę i mamy 32, 34, 23, 30, trzecia wygrana, 4 i 35. Wszystkie cyfry się trafiły. Tu mamy 5, tu mamy 5, tu mamy 5 i 5. I mamy już w pierwszej zdrapce 20 zł, które pójdzie na zrzutkę, ale fajnie. Dwie dychy już mamy. I idziemy dalej. Gwiazdka z nieba, numer 25. Bardzo się cieszę, że udało się wybrać szczęśliwą zdrapkę. I tutaj też mamy 35, mamy 9, mamy 3 i 16. Dobra, 8, 19, 4, 15, 1, 34, 2, 17, 30 i 18. Gwiazdka z nieba nic nie daje. No i mamy jeszcze dwie zadychy. Bajeczna kasa, numer 20. Szukamy 19, 21, 28, 9, 27 albo worka, albo mnożącej skrzyni. I niech coś wpada jak najwięcej. Mamy 2, 6, 23, 1, 5, 31, 26, 18. Ojejku, ale rzucają obokami. 25, 15, 38, 32, 13, 36, ostatni rząd, 39, 11, 4, 17 i 29. Stado boków, także tutaj nic nie ma. I jeszcze kalendarz, mam nadzieję, że coś dołoży. Numerek 22. Trzymajcie kciuki, szukamy gwiazdek. Jest bęben, sople, czapka, Rękawica, renifer, choinka, dzwonek, skarpetka, ciuchcia, łyżwa i bałwanek, szyszki, kartka i kożuch, lizak, anioł i skrzacik, kula, świeca, sanie, kominek, stroik, piernik i trąbka. No zaczęło się super. A teraz, dobra, szukamy trzech takich samych kwot. I nie ma. A w bonusie Mikołaja, ale jest prezent. No, to tutaj nic nie ma. Zaczęło się super, a potem już pozostałe zdrapki zawiodły. Te trzy zawiodły, ale Mikołaj dorzuca 20 zł. Ogólnie na wkład 30 jest wygrane 20. Jest to wygrana Michała z kanału Makeup Makeupowski. No i właśnie te 20 zł przekazuję od razu dzisiaj na zbiórkę. Wracam po przerwie. Zorientowałam się, że mam krzyżówki nienaddrapane, także musiałam je napocząć, żeby odcinek nie trwał za długo. Także 7, 9, 13 krzyżówki i ruszamy. Do połowy są napoczęte. W siódemce mamy na razie jedno słowo brda, w bonusie kozica i szukamy dalej. Teraz literka M. Mam nadzieję, że uda mi się w miarę szybko. Tak, przypominam, krzyżówki są od Gosi ze wskazanymi numerkami przez Gosię. I jak tutaj coś wpadnie, to jeszcze dołożymy do zbiórki. Dobra. O, chyba mamy. Teraz Y. Chyba jedno. Tutaj. X, no V już był, teraz jeszcze X. Także nie rozpieszczają. Teraz mamy F.
O, kolejna niezbyt potrzebna literka. Mamy P. No, nic się nie wkłada więcej. Kolejne jest U. Dobra. Tu mamy Udo, pierwsze słowo. Literka E. Tu było A, więc mamy Orawa. Przegapiłam. Sprawdźmy jak tutaj. Tu mamy Ares. No i co dadzą na koniec? J. Tutaj jedno J. Tutaj dwa. Ale tu mamy dwa słowa i tu mamy dwa słowa. Także siódemka, DG, pusto. Sprawdźmy dziewiątkę. Tutaj jeszcze żadnych słów nie ma. Teraz mamy literkę E. No i od razu tworzy się pierwsze Ewa. No zobaczymy. Kolejne jest J. W bonusie, jak widzicie, Witold. A tutaj mamy słowo jama. Kolejne jest Z. Ale dość skromnie. Teraz mamy P. Mamy drugie słowo etap.
A tutaj dwie literki P. Literka B teraz. No, dosyć skromnie. X. Mogli sobie darować. Mamy I. Tu mamy mim, drugie słowo i iga, trzecie słowo. Ja mam mim, iga, super, czyli dokładamy jeszcze do zbiórki co najmniej piątaka. Kolejne jest O. No dobra, tutaj nic więcej. Ok, ostatnia literka to H. No to tutaj zostajemy z dwoma słowami, a tutaj H nic nie dokłada. Także mamy jama, mim i iga. Powinno być 3 razy A. No i są 3 literki A, czyli dziewiątka dokłada 5 zł. Fajnie. I ostatnia na dzisiaj zdrapka, krzyżówka numer 13 w bonusie grajek. Sprawdźmy. Teraz mamy P. Słów jeszcze nie ma. Kolejne jest W. Ale jakoś tego niewiele. Mamy T. No, dosyć mało występujące literki. Kolejne jest U. No co z tą trzynastką? Teraz C. Popatrzcie, jaka krzyżówka. Mamy I.
No i się pojawiło parę razy. To było T. Literka A. Mamy gad. Mamy Iga. Coś tam pod koniec się rozkręca. Tu mamy pad. Ok. Teraz R, no to brakuje tylko E do bonusu. Ok. Tu mamy Ural. I ostatnia literka Y. No, chyba zostajemy z Igą i Gadem tutaj. A tutaj Ural i Pad i chyba tyle. No, kontrolne różne. Także grajek prawie wpadł, no ale nie ma. No to jeszcze na koniec trzy krzyżówki, z których dwie puste, a w tej wpadła piątka. Także w sumie wyszło, że od Michała dokładamy 20 zł na zbiórkę dzięki kasie od Mikołaja i od Gosi już wpadło 15, jeszcze 5 dokładam z krzyżówki, także jeszcze łącznie 40 zł wsparcia. Także super, bardzo Wam dziękuję i zapraszam jeszcze raz wszystkich innych do wspierania zbiórki, bo czas się kończy, a pieniądze cały czas są potrzebne. Dziękuję za Waszą obecność dzisiaj. Przesyłam pozdrowienia dla naszej koleżanki. Mam nadzieję, że te 25 zł, które dzisiaj wpadło w zdrapkach, jeszcze troszeczkę wspomoże i ucieszy. Dobra, na dzisiaj to już tyle. Widzimy się na jutrzejszym odcinku. Pa, pa, kochani.